Teraz pokażę wam Państwu, y, jak y, skopiować y, redshade do maszyny E U zero siedem. Zanim to zrobimy, ponieważ e, mam kilka e, plików tutaj, e, tak. To co, zaczyna, dobra, robimy samouczek. Klikamy na, na maszynę, e, klikamy browce, e, szukamy ma-, plik E U zero siedem e, na symulatorze maszyna. To jest dokładnie plik E U zero siedem, proszę zobaczyć. To jest e, otwierowy E U zero siedem, e, tutaj otwieramy. E, tutaj e, widać, że mamy tutaj dobrze. Klikamy next. Klikamy Open G L, to jest bardzo ważne. E, Open G L. I tak. Modyfikujemy. E, tutaj klikamy redshade. Tutaj widzimy wybrane e, kontuzji. E, za chwilę pokażę, jak to wszystko dodaję. E, tutaj w Ulekhal. Widzimy tutaj <clears throat> wyznaczone. Klikamy next. Czekamy na e, włączenie. I czekamy na wejście. E, to, to wejście e, główne, ponieważ redshade działał e, prawidłowo. E, gdzieś tutaj sprawdziłem, ale to w ogóle to wszystko mieści, natomiast na internecie to wszystko tutaj montuje się, o, już idzie dobrze. Jednak redshade to obowiązek z tymi e, w wersji A S M R. Wyobrażam sobie, że e, w wersji A S M R-owej, e, które jechały pociągi na symulatorze maszynie, ja to tutaj e, wysyłamy do Olgi Bochny gdzieś tutaj e, ten redshade. Redshade w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, po pierwsze założycielom, e, właściciela tego e, redshade. I za chwilę pokażę, zanim to pobiorę. Dobrze, już jest e, dobrze zainstalowany. Mamy tak. E, tak, mamy back, e, finish. E, tak jak klikamy e, Klikamy finish. E, tutaj e, tak. I sprawdzimy, jak to tutaj robi. Bo to nie będzie tak. E, nie otwierałem sobie takiej sytuacji. E, pobiorę redshade, ale to może zgwałcić wszystkiego. To nie będzie działane. I nic tego nie będzie. Mamy to, y, mamy wersję y, sześć czterdzieści. Mamy już zainstalowane, ale potrzebuję tylko kilka plików na życzenie. E, tu mamy tak. Czekamy na e, włączenie. Włączenie, e, które są e, ładowanie, coś tam. Klikamy home. Dobra. Skip to trial. Eblo nie, nie mamy bloma. Gross, mamy wszystko. Tutaj e, racja tego, że nic z tego nie będzie. E, dobrze jest. Znaczy wszystko jest generowane. I tutaj mamy dwa tysiące e, miejsc. Także mamy dużo e, ten sound efekty, coś tam, efekty, jakieś asmry. I to wszystko. Warp, V H S, coś tam. No, mo-, tutaj można coś zrobić. Dobra. E, dobrze to działa, ale na pewno to wszystko zależy. Kochani, także fajna zabawka. E, bądźcie bezpieczni. Dbajcie o redshade, żeby nie zepsuł ten komputer. Dbajcie o grafikę, bo to nie jest taka rzeczywistość jasne, ale wszystko jest e, w porządku. Do następnego poradnika. Trzymajcie się. Na razie.